Tak, dobrze widzicie. Jak widzicie, yy, usunął mi się świat. Jestem z tego bardzo wkurzony, bo bardzo, bardzo jestem wkurzony za to, że ten świat był bardzo fajny, dlatego musimy stworzyć nowy świat i nazwać go znów Kamil Gra. A więc nazwijmy go Kamil Gra. Ach, a więc nazywamy Kamil Gra. Trzeba tutaj. Kamil Gra. I ach, zrespiliśmy się na drzewie i to nie jest takie fajne. Zobaczmy. Trzeba pokopać nam drewno. A więc zaczynamy kopać drewno. Ja muszę zatykać mikrofon i kopiemy drewno. Już mamy go trochę. Już będziemy mieli zaraz y, sześć des, y, sześć y, pniów. siedem już. I wchodzimy teraz tutaj. Wchodzimy do, y, do naszego y, małego workbencha, można mówić tak, bo nie wiem. Zróbmy jeden. Wchodzimy. Robimy patyczki. Robimy. Yy, jest taki trik. Rezi go stosuje i chyba on tutaj, tutaj miało być trzy. O tu. Ale dobra, zróbmy mm, najpierw y, pierwszy mieczyk. Siema, nagrywam. Sorry ludzie, brat mi weszedł, naprawdę. Kurczę. Musimy zrobić kill off. I musimy zrobić siekierę. I wziąć nasze patyki. Bierzemy patyczki. I zbieramy nasze workbench. Jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapkę. Yy, nadal jest was zero. Musicie się postarać bardziej, bo mam nadzieję, że no dacie radę, chociaż wbić te pięć subskrypcji na moim kanale. Więc yy, teraz będziemy zbierać drewno i po, po drewnie będziemy jak yy, robić domek jakiś już nas, nasz pierwszy. Dobra, ja, ja muszę zatykać mikrofon teraz.
Dobra ludzie, jak widzicie, tutaj będę mieszkał. Będzie tutaj taki, taki tutaj, za mocno coś mam. Teraz taka będzie, o taki, tutaj taka kulka będzie i w niej będzie mój domek. E, tu będzie nasza kopalnia mała. I zobaczycie, jak to wyjdzie. Właśnie ludzie, trochę kop, kopię, kopię tego trochę, więc no dobrze mi idzie. Ym. O, widzicie, żelazo już znalazłem. No. Tylko trzeba się postarać i się już ma wszystko. Już będziemy mieli pierwsze żelazo. Zrobimy sobie nożyczki. O. Będzie nawet osiem tego żelaza. No. To ja już tu mam ostatnią pochodnię. Tu oświetlmy coś. Pyk. I idziemy już do góry. Prze, prze, przepalić nasze żelazo. Tutaj widzimy. Oj, mój piesek. Oj, wardo. Kurczę. Musimy, musimy naszą jak to owieczkę tutaj, bo mamy owieczkę, a ta owieczka, no przydałaby nam się. Jakby z niej wyleciał, to by było naprawdę super. Podejdźmy do tej owieczki. Jak ja nienawidzę lagów. O nie, już słyszę na zombiaka. Dwie owieczki będą, więc już będziemy mieli. O nie, coś mnie uderzyło. Kuba, ja nagrywam. Brat mi jeszcze wyszedł, nie, nie, nie wierzę, nie wierzę. To jest... Ile ja go będę bił? No, nie no, nie wierzę, to, to jest jakaś wina. No proszę, po meczem, nie? Uciekamy, musimy uciec. Bo nie dość, że nie mamy jedzenia, to jeszcze nam potwory. Szybko musimy uciekać. No nie wierzę po prostu, no. Jakieś zombiaki mi zaczęły przychodzić, no. Dobra. Zablokowaliśmy się, kurczę, no, no nie wierzę po prostu. Że takie coś mnie spotkało. Musimy yy, zjeść. Nawet nie musimy. Czekajcie, już mam pomysł. Zróbmy na pokojowy. Wiem, że to jest takie cheatowanie, ale będą owieczki i będzie super. Będzie super, tak. Przetrwanie jest normalny. Pokój chcę. Pokojowy. Pokojowy, czekajcie. Jest, jest ludzie, przeżyliśmy tą noc, jak widzicie. Źle było. Trzeba znów wziąć nasz normalny oczywiście. Panie normalu, proszę przyjść. I mamy tu żelazo. A, już żelazo w ogóle było zdobyte, a więc bierzemy, yy, trzeba nam wziąć te Oj. Trzeba nam zrobić patyki. A mamy drewno? Drzewo. Jest drzewo mamy, więc zrobimy te patyki. Dobra. Idziemy szybko tutaj teraz, wejdźmy. Zróbmy tak, tak, tak. Yy, tutaj dało się tak rozłożyć. No nie wierzę, ludzie, no nie wierzę, no jak, jak, jak ja jestem, jaki, no nie wiem, jaki ja jestem. No po prostu, ludzie, nie wierzę, no. Dobra, ludzie, yy, już mam nadzieję, że przespaliśmy tą noc, musimy zebrać znów. I to chyba będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że zostawicie łapkę, subika i skomentujecie mnie. A więc dzięki, ludzie, trzymajcie się, cześć.